Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Bardzo proszę.
Niestety w ostatnim czasie przez nasiloną działalność środowisk feministycznych słowo kobieta kojarzone jest z negatywnymi odczuciami, takimi jak legalna aborcja, strajk, wojna czy wulgarny język. Jako kobiety z klasą sprzeciwiamy się temu i pragniemy podkreślić, że prawdziwą kobiecość przejawia się w łagodności, delikatności i wrażliwości. Chcemy promować życie pełne wdzięku, godności i odpowiedzialności. Stajemy w obronie tego, co najpiękniejsze, czyli małżeństwo i macierzyństwo.
Święta Joanna Beretti Moli, chirurg, pediatra, ale wszy- przede wszystkim żona i matka. Była to kobieta wykształcona, elegancka i troskliwa. Roztaczała wokół siebie wielki spokój oraz wiarę. Gdy była w czwartej ciąży, okazało się, że życie jej dziecka jest zagrożone. Wykazała się heroizmem, nie godząc się na dokonanie aborcji. Chciała, aby dziecko, które nosiła pod własnym sercem, mogło cieszyć się życiem. Jest patronką lekarzy, małżeństw, rodzin, dzieci poczętych, matek w stanie błogosławionym, a także organizacji zrzeszającej lekarzy, ginekologów, położników w służbie życiu. W imieniu dam chciałabym życzyć wszystkim damom czystego serca, umiejętności dawania i przyjmowania miłości, odkrywania własnej kobiecości i ciągłego rozwoju duszy i ciała. Bądźcie przykładem dla swoich córek, wnuczek i koleżanek w aktywności i twórczości.